Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Nie mam określonego celu.
Nie chcesz powiedzieć, co? Nie ma sprawy.